Zapraszamy Was do zapoznania się z wyjątkową ofertą domu wolnostojącego, znajdującego się w malowniczej części Czechowic Dziedzic. Dom został zaprojektowany z myślą o wygodzie i codziennej funkcjonalności. Parter to otwarta i jasna przestrzeń, w której znajduje się kuchnia połączona z jadalnią oraz salonem. To idealne miejsce na wspólne posiłki i rodzinne spotkania. Dodatkowo znajduje się tutaj gabinet, który może pełnić funkcję domowego biura lub pokoju gościnnego, a także łazienka. Ponadto znajdziemy tu przestronny hol z bezpośrednim przejściem do garażu i kotłowni. Na piętrze z kolei zaplanowano cztery komfortowe oddzielne pokoje, w tym główną sypialnię z prywatną garderobą, a także ogólnodostępną łazienkę i praktyczną pralnię. Każde pomieszczenie zostało urządzone w nowoczesnym stylu, z dbałością o detale i wysokiej jakości wykończenie. Ten dom to propozycja dla osób szukających spokojnego azylu, a jednocześnie wygody nowoczesnego domu. Zapraszamy Was na prezentację.